Witam was z tej strony Kairos w kolejnym odcinku ciekawostek z Gothica, bodajże już trzynastym odcinku. Yy, tak, jestem sobie teraz w kolonii górniczej, dostałem się do więzienia i teraz walczę o zapasy żywności sobie ze skaza- skazańcami. Hmm, dobra, żegnaj dral. Yy, co miałeś ciekawego przy sobie? Kilof, yy, no, bochenek chleba, dobra. Uczciwa propozycja, no i dobra, przejdę sobie. Przełącznik. Za daleko, hop. <clears throat> Dobra, pierwszą ciekawostką będzie to, co odkryłem przez przypadek. Mianowicie mamy tutaj Gorna oczywiście i krata nie posiada w ogóle tekstury. Jest to pusta tekstura, przez którą możemy przechodzić. Zobaczcie sami nawet jak porozmawiam z Gornem, co się dzieje.
Dość tego wylegiwania.
Bla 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 bla, wiadomo, wszystko standardowo. No i patrzcie, co się dzieje z Gornem. Chociaż krata jest mm, właśnie zamknięta. Przechodzi sobie przez nią. No i dobra, teraz kolejna ciekawostka. Podobno kiedy otworzymy bramę w st-, e, właśnie w starym obozie w g-, kolonii górniczej, mamy dosyć ciekawy dialog z postacią, jaką jest y, Brutus. No ale oczywiście orkowie tutaj urządzają masakrę, a jestem zbyt słaby. Też zabijają mnie orkowie jednym strzałem. O, miecz paladyna. Mm, Brutus, Brutus, Brutus. Ty pracujesz. E, wszystko w porządku może?
Otwarcie wrót to wielka przysługa dla naszego mistrza. Marny śmiertelniku, na twym grobie postawimy kaplicę ku jego chwale.
Dobra, kolejna ciekawostka, również odkryta przeze mnie przez przypadek. W Gothicu dwójce prawdopodobnie żaden ork nie nosi kuszy, prawda? Nigdy nie spotkałem się z przypadkiem, żeby ork posiadał jakąś broń, e, dystansową do walki. Spójrzcie sami, orkowie posiadają nawet animację strzelania z kuszy, jednakże zastanawiające jest to, dlaczego twórcy nigdy nie wprowadzili ta-, takowej do gry. E, mianowicie takowych orków, którzy posługiwaliby się bronią. Orkowe kusze były w miarę, w miarę ciekawe nawet w Gothicu dwójce. No, ciekawy zabieg ze strony twórców, jednak ja z chęcią zobaczyłbym, e, takie rozwiązanie w Gothicu. Jaszczuroludzie też potrafią posługiwać się takową tu kuszą, jednakże mając ją na plecach nie widać jej modelu. Spójrzcie, to tak samo jak orkowie. Dobra, teraz prze-, chciałem przejść do postaci, jaka jest owca. Tak, czasami jak będąc zmieniając się w owcę podejdziemy do jakiejś bramy, zostaniemy właśnie, e, zaatakowani przez strażników. A niektóre postacie chcą z nami rozmawiać.
Stój, nieznajomy! Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
I co w związku z tym?
A strażnicy
No i wiadomo, owca nie potrafi ani chod-, y, ani atakować, ani chodzić do tyłu. Właśnie, jestem atakowany przez większość strażników, niektóre postacie rozmawiają ze mną, jak już mówiłem. Yy, chód przypomina lekkie skoki. Większość stworów w Gothicu w ogóle owce, owiec nie atakuje, z wyjątkiem właśnie wilków. Tak samo jak kiedyś pokazywałem, owca przeżyje upadek z dowolnej wysokości.
No dobra, jestem teraz w trzecim rozdziale gry, posiadam przy sobie list do Lorda Hagena i w sumie nawet dwie sztuki. I teraz mm, oczywiście Lothar ginie w tym rozdziale, dlatego teraz sobie go przyzwę. Piszcie czy podkreślenie Lothar. No i zobaczcie sami.
To ja.
Eee, tego, eee, gdzie to było? Mam, mam dowód. Oto list od kapitana Garonda.
Mam dowód. Oto list od kapitana Garonda. A więc smoki naprawdę istnieją? Byłem wobec ciebie niesprawiedliwy. Złożę ofiarę Innosowi, aby wybaczył mi moje zachowanie.
Tak, i to wszystko. <laughs> Lothar nie mówi nic więcej. Będąc na dworze Ildorath, bezimienny zapisuje w dzienniku, że e, przypomina mu ona, że, że wyspa Ildorath przypomina mu dawną świątynię Śniącego. Jak sami możecie przeczytać, odkryłem tutaj świątynię, w której pełno jest ożywieńców. Dziwnie przypomina mi orkową świątynię Śniącego. Tym razem jednak nie zawiodę. Nie tym razem. Jeżeli Feondoran zaatakuje nas e, swoim jakby ognistym podmuchem, tekstura naszej postaci zaniknie. Żeby zabić smoka ożywieńca, musimy wpisać komendę kill. E, no chodź tu. Cztery razy. E, podobno możemy z niego wyciągać, e, tak, możemy z niego wyciągnąć łuski oraz e, smoczą krew. Co jest dziwne, bo jest, jest on samą stertą kości, więc możliwe, że jest to błąd wprowadzony przez twórców. E, Dobra, teraz chciałem pokazać naprawdę mnóstwo kodów, które otrzymałem od użytkownika BezioX. On, e, tak, można powiedzieć, że zafundował ten odcinek ciekawostek, przysłał ich do mnie najwięcej, także od początku po wpisaniu insert T A podkreślenie test model pojawia nam się oto taka postać, która wygląda jak Onar, ma przy sobie pałkę, czy jak się nazywała tamta broń, już zgubiłem lagę. Pokaż guide player, ale to w sumie nic nawet nie robi. Możemy powiedzieć za mną, będzie za nami podążał. Pewnie była to jedna z postaci pomocniczych stworzona przez twórców, żeby coś sobie tam testować. Poziom czterdziesty, gildia jego to najemnik. Dobra, zabiję go sobie i są jeszcze inne postacie. Tak, jeszcze są inne kody, to znaczy insert R, U, N, N, brief, rune brief, dawca run. No tak, otrzymujemy runy, ale to już pokazywałem dosyć w innym odcinku. Oraz jeszcze... Tak, dawca run, ale pamiętam, że na to był inny kod, czyli mamy dawcę run i jeszcze taki cieka-, taką oto rzecz. Mm. Kolejny kod. Insert dragon, podkreślenie test model. Test model. Nic nie znalazło. Insert dragon, Ty, test model. O, insert Dragon test model. Dobra, teraz zadziałał, pewnie źle wpisałem Dragon. Zobaczmy, nazywa się on Ognisty Smok, nic nie robi, mogę z nim porozmawiać? Was mich wohl, coś po niemiecku. Test. Test. Test, tak. Jest to prawdopodobnie istota stworzona przez twórców właśnie, która miała testować, jak wyglądał mniej więcej dialog właśnie z postacią smok, a postać. Kolejna ciekawostka jest związana z postacią insert, host, he, podkreślenie, test model. Porozmawiajmy sobie z nim, co nowego, co powinien wiedzieć o tym miejscu.
Co możesz...
Jesteś te... Dokąd?
Gdzie?
Czyli jest to kolejna postać pomocnicza stworzona przez twórców, tym razem Paladyn, który miałby nam pokazywać różne drogi, jak dojść do różnych miejsc, kto tutaj rządzi i tak dalej. No i dobra, jestem teraz sobie w Gothicu jedynce i mam tutaj postać, jaką jest Insert P C podkreślenie Roman, to jest przyzwanie na niego. Eee, tak, nie wiadomo czemu mam połowę H P. Hmm, co ma przy sobie gildię brak, poziom pięćdziesiąty, legendarny, ciężki <coughs> miecz palenia, krótki miecz oraz legendarny łuk bojowy też również, hmm, jakby to ująć, no palenia, ognisty, coś takiego. Co przy sobie map of test level, jakąś mapę ma przy sobie. Miałby to być może jakiś poziom testowy, cholera wie, nic nie ma tutaj pokazane na niej. E, co ma przy sobie jeszcze? No tak, pancerz, legendarny Mitriatop. E, nie ma strzał, więc nie mogę skorzystać z łuku. Miecz oczywiście, zobaczmy jak z naszym bohaterem, co z naszym bohaterem zrobi, tak. Nie ma strzału, więc prawdopodobnie mając strzałę mógłbym z niego strzelać, ale dobra, przejdźmy do kolejnej postaci, jaką jest Insert P C podkreślenie mini. Nazywa się on Mini, zmienimy się z powrotem w zmiennego. Nie mogę z nim porozmawiać. Zobaczmy w jego statystyki, gildia brak, poziom dziesiąty. Nic przy sobie nie posiada. Spróbuję go zabić, może to coś poskutkuje. A Roman, dobra. Tak, History Helper w Gothicu jedynce, nie wiadomo czemu, nie chce nas również przenieść do pierwszego rozdziału. Nie mamy tutaj w ogóle możliwości nawet wybrania pierwszego rozdziału. W-, wybiorę na przykładowo trzeci, zobaczymy. No tak, wciąż nie ma tutaj dru-, pierwszego rozdziału. Yy, więc dobra, dobra, kolejna ciekawostka. Oraz oczywiście kolejny kod, to znaczy insert utrzaman podkreślenie Rockefeller. Jest to jakiś orkowy szaman, mm, również prawdopodobnie jest jako testowa postać stworzony. Yy, nie mogę otworzyć ekwipunku przy nim, dobra. Zrobię to w ten sposób, że przyzwę go sobie jeszcze raz. Yy, insert utrzaman. Dobra, szybko się z niego zmieniłem. Również to nic nie dało. Hmm. Nie mogę otworzyć ekwipunku, ale prawdopodobnie również to jest jakaś postać te testowa. Gildia Ork Wojownik.
Dobra, jesteśmy z powrotem i teraz kolejne postacie, jak jest at, insert A test model, insert B T test model, insert C T test model, insert D test model, insert F test model oraz G test model. Nie wiadomo w jakim s-, w jakim zasadzie miały postać te postacie, po co. Mogły to być kolejne postacie testowe do twórców, <coughs> dla twórców, które miały pokazywać, jak zachowywałyby się postacie posiadające różne gildie. B test model ma gildię oczywiście Magnata, nic przy sobie, mają przy sobie tylko pancerze, nic więcej. Magnat, dwóch magnatów nie wiadomo po co, jest nawet różnych. I A test model, który miał się pojawić w, chyba bodajże w zespole In Extremo. Ma on gildię Zbieracz. No i dobra, kolejnymi ciekawostkami jest pancerz Straży Królewskiej oraz szata sędziego. Na pierwszy kod na przywołanie to jest insert G R D, podkreślenie armor, podkreślenie I, a drugi to jest insert love, podkreślenie armor. Dobra, weźmy go sobie obydwa te pancerze teraz i zaraz sobie sobie je, hmm, je założę, czemu się cały czas powtarzam. Ciężka zbroja strażnika, nie. Pancerz Straży Królewskiej. Możemy właśnie zauważyć na filmach ten pancerz, nie wiadomo czemu nie został on właściwie wprowadzony do gry. Szata sędziego tak samo. Yy, kapelusz widać niezbyt dopasowany jest, a po wyrzuceniu z ekwipunku wygląda jak szata Xardasa. No nic, pancerz Straży Królewskiej, dosyć ciekawy pancerz i chyba do nagrywania ciekawostek w Gothicu jeden teraz będę go zakładał. No nic, myślę, że to by było na tyle. Dzięki wszelkim za uwagę. Zapraszam również do pisania mi swoich ciekawostek, jakie, jeżeli jakieś macie. Tak, no to w sumie to wszystko. Trzymajcie się, na razie, do innych odcinków.